Możesz wyznaczyć ciąg arytmetyczny, wiedząc, że piąty wyraz tego ciągu jest 18, a szósty to jest 21. Wyznaczyć ciąg arytmetyczny to znaczy podać jego pierwszy wyraz oraz różnicę. Jeżeli masz dwa kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego, to możesz skorzystać z definicji, która mówi tyle, że jak weźmiesz dowolny wyraz, n-ty wyraz ciągu arytmetycznego, dodasz do niego różnicę, to otrzymasz następny wyraz tego ciągu. No i tutaj jest taka sytuacja, że my mamy dwa sąsiednie wyrazy ciągu arytmetycznego, czyli bierzemy piąty, dodajemy do niego różnicę i otrzymujemy szósty. W miejsce piątego wyrazu i szóstego wstawiamy liczby, którym się równają te wyrazy ciągu arytmetycznego, czyli za a6 pojawia się 21, za a5 wstawiasz 18 i z tego równania wyliczasz różnicę ciągu arytmetycznego. Oczywiście jak patrzysz na te dwa wyrazy, no to od razu widać, że ta różnica wynosi 3. Po prostu do 18 trzeba dodać 3, żeby otrzymać 21. No ale to jest tak formalnie wyprowadzone. Następnie trzeba policzyć A1. Mamy piąty i szósty wyraz tego ciągu arytmetycznego. I żeby wyliczyć pierwszy wyraz, to piszesz równanie, piszesz wzór na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego. To jest ten wzór. I teraz co my mamy w tym wzorze? Mamy powiedzmy piąty wyraz ciągu arytmetycznego, czyli a5, coś się równa a1 plus w miejsce n wstawisz piątkę, bo piszesz wzór na piąty wyraz, i w miejsce r wstawisz trójkę, bo wyliczyłeś, ile ta różnica wynosi. I to jest tutaj napisane. Piąty wyraz to jest a1 plus w miejsce n jest wstawiana piątka, bo piszesz wzór na piąty wyraz razy r. No i teraz w miejsce a5 wstawiasz to, czemu się równa piąty wyraz, czyli 18. A1 nie masz. Szukamy tego a1. Nawias jest równy 4 i w miejsce różnicy wstawiasz 3, bo tyle wyliczyłeś. I otrzymujesz równanie, z którego wyliczysz a1. Proste równanie, tutaj 12 na lewo i a1 wychodzi 6. Czyli pierwszy wyraz to jest 6, a różnica to jest 3.